Dzień dobry. Chciałbym Was zaprosić dzisiaj na transport instrumentu, pianina. No myślę, że bardzo specjalistycznie, bo nietradycyjnie, tylko oknem. Pomoże nam w tym oto maszyna Paus. Nie tylko nadaje się do transportu mebli, gruzu, materiałów budowlanych, płyt kartonowo-gipsowych. Także też Wam pokażę, że można na przykład coś zrobić takiego jak na przykład transport instrumentu oknem, balkonem. Zapraszam. Pacjent pianino. Starość nie radość. Tu jakieś paletki Przemek szykuje. O tu, tak, ładnie. O tak, nie trzaskaj, bo mi tu do tego. Dobra, tu. Tu mamy windę. I tam na dół.
Czarny cebra z przodku to się zespało się. Czarny pasek to czarny pasek, co ci się czepiasz?
Słaby. Okej.
Mówiłem, żebyś sam nie trzymał. Nie wiem, że to mu się ponoć nie śpieszy.
A te biurko z powrotem damy, to nie?
Aha, że tam trzeba skręcić.
Tego czarnego paska jeszcze. O, dobry.
Dobra.
Włożymy i będzie
Macie tutaj wszystko, nie?
Tak, wszystko zrobione.
Tylko ten kabel muszę odpiąć.
To już jak złożymy.
A ktoś wie, gdzie on jest?
Powoli jedziemy tu raz. Raz, raz, raz. No witam, jesteśmy już po usłudze, także jeżeli masz jakieś dla mnie zlecenie związane z nietypowym transportem, nie wiem, rzeczy, czy masz nawet jakiś gruz do zwiezienia, czy jakieś materiały budowlane trzeba by było wtransportować do czwartego piętra, zapraszam do współpracy.
No jak widzieliście na filmie, no to nie tylko materiały, raczej wywozimy wszystko. Urządzenie marki Paus sięga do, jak to mówią, do piątego piętra. Udźwig tej maszyny jest tak 250-300 kg. Instrument, który przewoziliśmy, on ważył gdzieś w granicach około 230-260 kg. Także zapraszam do współpracy. Więcej, jak to mówią, tutaj wyżej na KOBIELTRANS myślnik.